A co sądzisz o zakazach sprzedaży alko w nocy na stacjach benzynowych, etc.? Ja pamiętam, co potrafiłem zrobić, żeby coś wypić i co to czasem było. Wiesz co? Kurde, tylko świnia nie zmienia zdania. Ja do niedawna byłem takim przeciwnikiem, zdecydowanym przeciwnikiem jakichkolwiek ograniczeń, ale myślę na bieżąco. I tak jak wspomniałem, świnia tylko nie zmienia zdania. Ja chyba zdanie zmieniłem. Uważam, że ograniczenia jednak byłyby dobre, nie? Ale tylko i wyłącznie w kwestii profilaktyki. Nam, starym alkusom, już nic tutaj to nie zmieni, nie? Nie pijącym, czy też pijącym. Pijący, tak jak w Szwecji jest, pijący sobie doskonale radzą, mają przelicznik od razu na tydzień z góry, wiedzą, jakie jest spożycie, zawsze lekka górka, wszystko zaplanowane. Dobry alkoholik, <laughs> dobry, dbający o swój alkoholowy przywilej tutaj najebki alkus, zawsze będzie przygotowany i sobie poradzi, ale chodzi o młodzież, chodzi o przyszłe pokolenia, naprawdę chodzi o trzeźwość przyszłych pokoleń. No niby wyjebane, tak? Szczególnie alkoholik, a co mnie to ta przyszłość, ale to chodzi o moje dzieci, o moje wnuki. Pamiętam, słuchajcie, kiedyś paliło się wszędzie fajki, nie? Kiedyś jakie reklamy były, facet z Malborasem, nie? Jakie Dunhille, jakie Malborko, jakie papierosy. Wszędzie. Ja pracowałem na stacji benzynowej za chłopaka CPN-u niebieskiej. Normalnie obsługiwałem faceta, kurwa, ludzi tutaj rachunki brali, to przecież komputerów nie było, ręcznie pisane jakieś rachunki. Dla kogo? Normalnie, normalnie. A potem zaczęły być rysunki na paczkach papierosów, jak zniszczone płuca, zjarane, z nowotworem, zniszczone i tak dalej. Jestem za tym jak najbardziej, żeby był utrudniony dostęp do alkoholu. Jestem za tym, żeby na butelkach były naklejki ze zniszczoną wątrobą, rozwaloną, zmarszczoną. Jestem za tym, żeby pokazywać ludzi żółtych, którzy umierają na marskości, na poniszczone wątroby, rozpierdolonych rodzin, żeby były jakieś takie sugestywne rysunki o szkodliwości alkoholu. Żeby była ta świadomość w Szwecji. Przecież Szwecja to takie chyba jedno z najbardziej depresyjnych państw na świecie ze względu na pogodę. Tam i w ogóle współczynnik samobójstw i alkoholizmu był no jeden z największych na świecie. Nie? To się radykalnie zmieniło. Tam młodzież, młodzi ludzie ze Szwecji jak przyjeżdżają, <laughs> wchodzą na CPN-y, wchodzą na nasze stacje paliw, w tej chwili te Orleny, to sobie kuźwa robią zdjęcia na ten, przy kasie z alkoholami. To jest kurwa nie do pojęcia. Uważam, że tak, utrudnianie no trochę utrudni życie alkoholikom i trochę utrudni życie ludziom, którzy planują imprezy, ale to wszystko da się zaplanować. Natomiast Kiedy to wszystko jest tak łatwo dostępne wszędzie i zawsze, powoduje to taką opinię, że skoro tak łatwo wszędzie dostępne, no to takie naturalne, takie powszechne, czyli nieszkodliwe, nie? Jeżeli są ograniczenia, jest pewna takie reglamentacja, jest takie ograniczanie w dostępności, jest jasna informacja, jasny przekaz, to jest chujnia, to jest trucizna, dopuszczane do sprzedaży warunkowo. Są ograniczenia, zero sprzedaży nocnej, zero, kurwa, zakaz dowożenia taksówkami alkoholu, zero kupowania alkoholu dla kogoś, dostarczania i tak dalej, zero na stacjach benzynowych i tak dalej. Tak, jestem za. Tak, kurwa, a jak chlałeś, kurwa, to było dobrze. Tak, jak chlałem, to było dobrze. Ale teraz nie chleję i wiem, że to w ogóle nie było dobrze. I między innymi to właśnie niszczyło moją rodzinę i całe moje życie. Zdrówka życzę wszystkim alkuskom. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Trzymajcie się, papa, hej.